Cześć! W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zrobić samemu i zupełnie za darmo bardzo dobry nawóz do roślin kwitnących. Zapraszam do oglądania. Zrobimy dzisiaj zupełnie za darmo bardzo dobry nawóz. Będzie to nawóz z wykorzystaniem resztek od banana, dokładniej wykorzystamy skórki banana. Skórki banana zawierają dużo potasu, także będą idealne do zrobienia nawozu do roślin kwitnących. Aby zrobić nawóz z banana, będziemy potrzebować oczywiście skórek od banana, słoików i wody. I teraz tak, ja mam tutaj słoik o pojemności zero przecinek siedem litra. Możecie również wykorzystać słoiki zero przecinek siedem lub litrowe. I na słoik o takiej pojemności zużyjemy od jednej do dwóch skórek banana. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie do tego celu wykorzystać chociażby banany ekologiczne. Wykonanie tego nawozu jest bardzo proste, mianowicie wkładamy skórki w całości lub pokrojone do słoika. Ja sobie zrobię dwa słoiczki nawozu. Zalewamy wodą. Przykrywamy taki słoiczek i odstawiamy w zacienione miejsce. W tym czasie będzie zachodził proces fermentacji tutaj w tym słoiczku. Od kiedy można zacząć podlewać rośliny takim nawozem z banana? Jeżeli Wam się spieszy, możecie zacząć podlewać nawozem z banana już po dwóch, trzech dniach, ale ponieważ ten nawóz będzie jeszcze słaby, to nie rozcieńczamy go w ogóle, tylko takim roztworem dwu-trzydniowym podlewamy nasze roślinki. Z kolei, jeżeli taki nawóz będzie stał tak mniej więcej tydzień, to należy go rozcieńczyć z wodą jeden do jednego. Nawozu tego możemy używać co drugie podlewanie. I ostatnia kwestia, co możemy nawozić takim nawozem? Na pewno kwiaty w donicach, tak zwane balkonowe, ale również domowe kwitnące kwiaty, choćby storczyki. Możecie nawozić róże i inne kwiaty ogrodowe.
Jak inaczej jeszcze wykorzystać skórki od banana? Możecie na przykład w całości zakopać je pod różami, wtedy Wasze róże będą bardzo ładnie kwitły. Albo na przykład pokroić skórki na kawałeczki, ususzyć je, później zmielić i stosować po prostu proszek z bananów. Kochani moi, wypróbujcie ten nawóz. Jest on naprawdę świetny do wszelkich roślin kwitnących. Roślinki odwdzięczą Wam się za taki nawóz, będą się dobrze rozwijać oraz pięknie i obficie kwitnąć. Z mojej strony to wszystko. Polecam Wam ten nawóz. Spróbujcie chociaż raz zrobić i zastosować. Mam nadzieję, że szybko zobaczycie efekty. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Pa!